Planeta FM. Ogłoszenie bezpłatne. Orędzie Jana Bajora Bajorka do narodu. Proszę wstać.
Drodzy rodacy, drodzy radiosłuchacze, za nami długi, gorący weekend. Czas wrócić z zielonej trawki, odstawić browarek i wziąć z werwą w garść nowe, inne trudne sprawy. Niech w te następne dni prowadzi nas zrozumienie teorii kochania oraz świadomość, że życie to nie Scrabble. Wszyscy pragniemy dobra bliskich, lecz nie na wszystko starcza grosza. Zwracam się do juniorów, średniaków i seniorów. Bawcie się, miłujcie i bądźcie trochę crazy. Nieskromnie też apeluję, idźcie do pracy pełni werwy i bez nerwów. Te złe emocje niech zostaną przy majowym grillu, a wy miłujcie szefów, kolegów i wrogów, bo tylko zrozumienie, spokój i miłość może dać nam miarodajne efekty. A Irlandię zróbmy tutaj, w kraju z Sprite'em płynącym. Tego, rodacy, sobie i wam, moi drodzy, życzę.
Wysłuchali Państwo orędzia Jana Bajora Bajorka do narodu. Spocznij.